Drawszczanie mogą zobaczyć przekrój moich prac od początku filcowania. Tutaj akurat stoimy przy jednej z pierwszych moich prac, a y, poszczególne, poszczególne y, ubrania powstawały w, na przestrzeni od dwa tysiące trzynastego do dwa tysiące dziewiętnastego roku. To są ubrania do noszenia. I niektóre z nich są po prostu takie, w których chodzę, a niektóre są takie, które nigdy nie były ubrane. Inspiracja, pomysł i wykonanie. Kwestia trochę czasu. Ja po prostu lubię to robić. Od, to chyba, to chyba się wzięło z dzieciństwa. Moja babcia zawsze coś robiła, ja zawsze robiłam coś. I po prostu pewnego dnia zobaczyłam rzeczy z filcu i jak zobaczyłam, tak wsiąkłam. A oprócz tego ja, ja po prostu umiem, umiem, umiem dziergać we wszelkiej postaci, umiem zrobić rzeczy z jakiejś tam metaloplastyki trochę, umiem lutować i ostatnio mam nową pasję, to jest ogród. Także filc trochę odszedł. Kupuje się, kupuje się wełnę czesankową, rozkłada się na formie, ozdabia się dekorami, a potem mówi się, że się filcuje. Tak naprawdę to się moczy wodą z mydłem i, i się delikatnie, można powiedzieć, głaska. I to jest produkt finalny, jest dwa razy mniejszy niż to, co się rozkłada i to jest efekt głaskania. Przede wszystkim no, chodzi w tym, chodzi w tym moja rodzina. To jest pierwsze. Sporo znajomych, koleżanek ma rzeczy robione przeze mnie. Trochę rzeczy się rozjechało po świecie, już teraz mogę powiedzieć, że po całym świecie, ale powiem tak, nigdy nie byłam komercyjna i nigdy nie nastawiałam się na sukces komercyjny. Jeżeli komuś się podoba, jeżeli, jeżeli chce nosić, dlaczego nie? Ja w Lubieszewie mieszkam dopiero trzeci rok i wcześniej mieszkałam od dziecka w Złocieńcu i w Złocieńcu mieszkańcy wiedzą, że ja coś takiego robię. Do, w Lubieszewie ja mieszkam, można, mówię, znaczy ja mam adres w Lubieszewie, a, a praktycznie to jest taka chat, dom, który, gdzie na najbliższego człowieka mam półtora kilometra. <laughs> Także ja tak naprawdę we wsi też rzadko bywam. Tych wystaw już było kilka.
A ta jest po prostu jedną z kolejnych i szczerze powiedziawszy, ja jej nie planowałam. Wyszła spontanicznie i cieszę się, że się podoba. Układanie, wymyślanie, pomysł, od pomysłu do realizacji i zawsze jest to zdziwienie, jak to już się kończy i co wyszło. Bo nigdy wełna żyje swoim życiem. Ona nie żyje tak, jak ja chcę, ona żyje swoim życiem i jeżeli nam się nasze drogi zejdą, to jest po prostu wtedy, wtedy, wtedy można powiedzieć, że rzecz nam się podoba. Noszę poncza. Mm. Nosiłam tą bluzkę na górze, yy, nosiłam dwie górne kamizelki. Yy, to znaczy, yy, nosiłam to może za dużo powiedziane, miałam na sobie. <laughs> To zależy, jeżeli mi coś pasuje, to ja po prostu zakładam, jeżeli nie, to mam takie miejsce w, w szafie i, i leżą poskładane.